Dzisiejsze spotkanie Promienia z Odrą zakończone remisem 1-1. Panie trenerze, jak oceni pan to spotkanie?
Wyrównany mecz. Trochę z jednej strony przewaga nasza, trochę przewaga Odry w drugiej połowie. Natomiast my, uważam, stworzyliśmy więcej sytuacji do zdobycia bramki. Szkoda, że ich nie wykorzystaliśmy. Sprawiedliwy remis.
Do 70. minuty spodziewaliśmy się, że jednak Promień da radę utrzymać ten wynik 1-0, a tutaj taka bramka, co się tam stało?
No, generalnie Odra grała z dużą determinacją na zdobycie bramki, na wyrównanie i doszła do tego. Zawodnik Odry znalazł miejsce między Bartkiem Adajem a słupkiem i piłka wpadła do bramki.
Jak oceni pan dzisiaj rywala?
Bardzo mocny, zdeterminowany rywal, jeżeli chodzi o grę w ofensywie i dobrze zorganizowany w defensywie. Mówię, wcześniej Odra może zdobyła mniej punktów we wcześniejszych meczach, natomiast to nie jest zespół, który jest gdzieś z dołu tabeli.
Dziękuję bardzo.